Witam serdecznie, z tej strony Pazdzioch, a to jest zerowy odcinek kursu tworzenia pluginów. Zakładam, że miałeś już styczność z Javą, lecz jeżeli nie jesteś w temacie, polecam Ci zapoznać się chociaż z podstawami tego języka. Pozwoli Ci to łatwiej przyswoić materiał przekazywany podczas odcinków. Moim celem jest przekazanie Ci koniecznej wiedzy, mam na myśli taką wiedzę, która pomoże Ci stworzyć własny, unikalny plugin. Jest to zerowy odcinek, dlatego że dzisiaj nie będziemy zajmować się stricte programowaniem. Przygotujemy IDE, z angielskiego Integrated Development Environment, czyli zintegrowane środowisko programistyczne. Najprościej mówiąc, jest to bardzo rozbudowany edytor tekstu, który podczas pisania kodu automatycznie będzie wskazywał nam błędy, pozwalał je naprawić, a co najważniejsze, pozwoli nam skompilować, czyli przetworzyć nasz tekst na plik jar. Jako że szanuję Twój czas, przejdę od razu do instalacji. Osobiście wybrałem środowisko Eclipse głównie ze względu na intuicyjną obsługę oraz ogólną dostępność. No bo przecież każdy może pobrać niewielki darmowy program. Więc aby pobrać środowisko, wystarczy wpisać w wyszukiwarce frazę Eclipse, następnie wejść w pierwszy wyświetlony link, skierować się do działu Download oraz wybrać wersję systemu i lokalizację serwera. Pozostało nam już tylko uruchomić program. W tym celu przechodzimy do pobranego archiwum, wypakowujemy katalog Eclipse i odpalamy plik eclipse.exe. W zakładce Workspace wybieramy dowolną lokalizację zapisu przyszłych projektów i potwierdzamy przyciskiem OK. Mamy już w pełni działające środowisko, więc przyszła pora na postawienie lokalnego serwera. Wchodzimy na oficjalną stronę Bukkita i pobieramy pliki serwerowe. Zmieniamy nazwę pliku na craftbukkit, przenosimy go do katalogu serwerowego oraz odpalamy plik startowy. W pliku server.properties ustawiamy opis serwera oraz sposób łączności. W naszym przypadku będzie to localhost.
Dziękuję za uwagę. Wszelkie pytania dotyczące tego filmu proszę zadawać w komentarzach. I widzimy się w kolejnych produkcjach na moim kanale. Pozdro.